Dany jest trapez A B C D, w którym przekątna A C jest prostopadła do ramienia B C oraz A D równa się D C oraz kąt A B C to jest pięćdziesiąt stopni. Wynika stąd, że beta, jaką ma miarę beta? No dobrze, musimy tutaj sobie troszeczkę pośledzić kąty. Tu mamy pięćdziesiąt, tutaj mamy dziewięćdziesiąt, to tutaj będziemy mieli czterdzieści stopni, gdyż musi się sumować do stu osiemdziesięciu. Teraz wiemy ponadto, że A D równa się D C, czyli ten odcinek równa się temu odcinkowi, czyli mamy tutaj dwa takie same kąty, nazwijmy je kątami alfa. I teraz uwaga, korzystamy z takiej własności, że przy jednym ramieniu w trapezie suma kątów, czyli tego i tego, daje sto osiemdziesiąt stopni. Czyli alfa plus dziewięćdziesiąt plus pięćdziesiąt stopni daje nam sto osiemdziesiąt stopni. Czyli alfa to się równa sto osiemdziesiąt odjąć, tutaj mamy sto czterdzieści, czyli wychodzi nam czterdzieści stopni. Skoro alfa jest równe czterdzieści stopni, to tutaj mamy czterdzieści i tutaj mamy czterdzieści, bo to jest trójkąt równoramienny, czyli w sumie te dwa kąty mają razem osiemdziesiąt stopni, no to beta dodać czterdzieści, dodać czterdzieści stopni daje nam sto osiemdziesiąt stopni. Czyli beta to jest sto osiemdziesiąt odjąć osiemdziesiąt, czyli beta to jest sto. Beta to jest sto stopni. Poszukajmy takiej odpowiedzi, to jest odpowiedź A.